Akurat. Bardzo wiele elementów musi tutaj zagrać.
Eryk Fursewicz, druga próba na 4,60. Zawodnika z Zielonej Góry, jak się okazuje, Pochopień też na 4,60 skakał, nie na 4,55, jak było to podane w pierwszej chwili, a Fursewicz teraz udało się, zostało na stojakach rekord życiowy Eryka Fursewicza i to on wychodzi na prowadzenie w konkursie w Radomiu rozgrywanym.
O!
Znakomicie teraz się zaprezentował zawodnik z Zielonej Góry. Ten odwał już taki klasyczny, nie bokiem, jak próbował to robić za pierwszym razem. Wskazówki trenera okazały się być słuszne i Eryk Fursewicz dzięki temu jest liderem konkursu, jest zawodnikiem, który przesuwa się na drugie miejsce też w krajowych tabelach za ten sezon, jeśli chodzi o skok o tyczce. Kolejna wysokość 4,65. No i teraz